Witam wszystkich, Mateusz z tej strony GPreptiles. Szybki update. Wszystkie maluchy z pierwszego zniosu już wyszły, wyszły z jajek. Jeszcze oczywiście są przed, przed wylinką, także nie będę tutaj za bardzo ich pokazywał. E, robił omówienia, co jest co, bo sam jeszcze tak do końca nie jestem pewien. Natomiast generalnie taki szybki update, że wszystko wylazło, maluchy są zdrowe. Bardzo fajna statystyka, w zasadzie nie ma normali. Mamy jednego normala, ewentualnie może to być fire, ciężko powiedzieć. Natomiast na tą chwilę niech będzie, że to jest normal. No i mamy dwa, które mają zadatki na trzygenóweczkę, czyli tego i tego. Mega fajne blushingi, kolory, zredukowane wzory, także bardzo fajnie wyszedł ten znios. Jestem mega zadowolony. Tutaj mamy Enchi Fire bez calico, także naprawdę fajny, fajny znios. Także taki szybki filmik. Mam nadzieję, że, yy, że Wam się podoba. No i oczekujcie, ponieważ już niedługo wrzucę filmik, jak wyliniają, z dokładnym omówieniem, który, kto jest, co jest co. Także subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, polubcie i do zobaczenia w następnym.